Dzień dobry moje drogie panny. Dzisiaj film z przesłaniem dla Was na miesiąc wrzesień. Jakie karty mają dla Was dobre rady? Czego powinniście się wystrzegać? I tak dalej. Czyli panna i miesiąc wrzesień. Panna i miesiąc wrzesień. Panna i miesiąc wrzesień. Panna i miesiąc wrzesień. Tak więc, moje drogie panny, tutaj zrobiłam przesłanie z kart z rozbiciem na poszczególne tygodnie miesiąca, czyli tydzień pierwszy, drugi, trzeci i czwarty. I tak, pierwsze co się rzuca w oczy, to romanse. Romanse, romansowanie. Ale zacznijmy od początku. Na początku miesiąca, a może już z końcem tego miesiąca, sierpnia, widać tutaj, że coś się zaczynało, może jakaś znajomość nowa. Bardzo dobrze to się zapowiadało, ale nagle ni stąd i ni zowąd okazuje się, że pan ma żonę albo jest w jakimś związku, a wy się łudziłyście, marzyłyście, ale no niestety nic z tego nie wyjdzie. Także dla osób, które nie są w związkach, bo tak to widzę, dla osób, które są same, które gdzieś tam szukają jakichś nowych znajomości, to ten pierwszy tydzień okaże się takim no, trochę fiaskiem, mogę powiedzieć, bo od sytuacji wieża, no to jest sytuacja od Was niezależna, od sytuacji od Was niezależnej, ta nowo nawiązana znajomość, z którą no bardzo, bardzo jakieś tutaj widać nadzieje wiązałyście, bo można powiedzieć, że trafiłyście w punkt pan czy też pani może miała takie same cele życiowe, podobne zainteresowania, podobny światopogląd, odpowiada Wam pod kątem, nie wiem, wizualnym, fizycznym. No i tutaj jakby ni stąd, ni zowąd to się skończy, tak powiem, z dnia na dzień. A skończy się z tego względu, że <clears throat> osoba ta, czy też pan, czy ta pani były w związku, tak?
Może niekoniecznie musi być to związek małżeński, ale na pewno miał jakiegoś partnera, partnerkę. No i tutaj Wy się łudzicie, patrzyłyście z nadzieją w przyszłość, już widziałyście się w białej sukni, a tu niestety jakby te nadzieje runą tak z dnia na dzień w tym pierwszym tygodniu września. Drugi tydzień wchodzicie ze smutkiem i żalem, z takim właśnie uczuciowym żalem, bo tu karty nie mówią absolutnie o pieniądzach, czyli wchodzicie w ten drugi tydzień września z takim smutkiem, uczuciowym żalem. Może tutaj też widzę, że jakby romansowania Wam się odechce na pewien czas. Widać też skupienie takie, powiedziałabym, o na przykład udanie się do przyjaciół, do przyjaciela z takim wyżaleniem się, niech mnie ktoś pożałuje, niech ktoś mi powie, że wcale nie jest tak beznadziejnie i źle. Ja tutaj widzę jako przyjaciela kobietę. Czyli takie generalnie szukanie takiej otuchy troszeczkę i dobrego słowa, że w tych uczuciach, no, że tego kwiatu jest pół, żeby czekacie, oczekujecie, że ktoś Wam powie, tego kwiatu jest pół światu, nie ma czego żałować. Dla osób tutaj, troszeczkę ten drugi tydzień jest podzielony, bo dla osób, no może być też Wy, jeżeli jesteście osobą samotną, macie dzieci, to jest miły czas spędzony, skupienie na tych dzieciach i miły czas z nimi spędzony. A oczywiście nie dla singli, tylko dla osób, które są już w związkach, mają własne rodziny, to ta druga połowa tego drugiego tygodnia września bardzo fajnie się tutaj pokazuje jako właśnie czas spędzony z rodziną. Może jeszcze gdzieś pojedziecie, chociaż raczej nie, bo ja bym tutaj widziała dom, raczej dom koło domu, przy domu, wszelkie jakieś tutaj, może nie tyle atrakcje, ale właśnie w domu miło spędzony czas. Trzeci tydzień skupiony jest na pracy, na obronie tej pracy, na obronie swojego stanowiska w pracy. Nie wiem, czy możecie czuć się zagrożone w jakiś sposób w pracy, którą wykonujecie. Chociaż może chcieć Was wygryźć jakiś tutaj młody intelektualist, czyli osoba, która robi wokół siebie dużo szumu, który może ma jakieś dyplomy do pokazania, niekoniecznie duże doświadczenie, ale generalnie pewność siebie i to, że wie, czego chce, mogą Was wzbudzić jakieś obawy. Możecie się poczuć w pewien sposób zagrożone przez tą osobę.
Ale tutaj zupełnie niepotrzebnie, bo nie ma takiej sytuacji, że miałybyście stracić, czy faktycznie ta osoba miałaby tam Was pogrążyć w jakiś sposób. No absolutnie nie ma się czego obawiać. No i czwarty tydzień września widać, że chyba jednak to romansowanie z początku, to ciężkie serce, te nadzieje i takie obiecywanie sobie, że już nigdy więcej mam dosyć romansów, szybko Wam przejdzie, bo już pod koniec września mam tutaj romans. Jeden, drugi. A może to ta sama osoba, tylko w dwóch różnych kartach pokazana. Aczkolwiek co mogę powiedzieć, uważajcie na choroby przenoszone drogą płciową, <clears throat> czy też w jakieś relacje, nie wiem jak to powiedzieć, ale macie jakiegoś takiego farta w cudzym słowiu do wdawania się w jakieś związki z osobami, które już są w jakichś związkach, które mają jakieś nieuregulowane swoje sprawy, bo tutaj diabeł to jest ewidentnie romans, to jest, on wam powie wszystko to, co chcecie usłyszeć. Będziecie pod jego wpływem, urokiem zahipnotyzowane wręcz, bym powiedziała, tylko potem, żebyście tego nie żałowały, bo tu mam takie całkowite spalenie się, takie zapalenie się, poznanie kogoś i nagle, nie wiem, w ciągu jednego, dwóch dni, nie mówię, że to będzie wielka miłość z waszej strony, bo z jego na pewno nie, ale właśnie takie popadnięcie w skrajności w skrajność, że poznajecie kogoś i już myślicie, że to jest osoba, z którą spędzicie życie albo, nie wiem, no ułożycie sobie jakoś życie, ale to tak właśnie nie będzie. Może źle w złym miejscu szukacie i tutaj tkwi problem. No jest jeszcze jakaś młodsza od Was osoba, ale tutaj jest pokazany czysto jako osoba do seksu, tak? Czyli do jakichś uciech cielesnych, tak jak i ten diabeł. I tutaj ma jakieś nieregularne spotkania z tą osobą. Może jakaś odległość Was dzielić, może jakieś inne przyczyny, brak czasu, nie wnikam. W każdym razie pod koniec miesiąca nabierzecie znowu ochotę na romanse. No i tak jak powiedziałam, uważajcie na choroby przenoszone drogą płciową, bo możecie tutaj się wdać w jakaś infekcja, no nie wiem, coś tam może pójść nie tak, jakbyście chciały. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Zapraszam oczywiście do porad indywidualnych, mailowo czy też filmowo. Udanego miesiąca, uważajcie na siebie. Pozdrawiam i do następnego filmu.